W świecie, który promuje nieustanny kontakt, wiadomości na już i obecność dwadzieścia cztery siedem, kobieta staje się dostępna aż do zaniku swojej esencji. I choć wydaje się, że bliskość buduje więź, Carl Jung podkreślał coś głębszego. Ego nie zauważa tego, co jest ciągłe. Zauważa dopiero brak. To właśnie iluzja ciągłej obecności sprawia, że on przestaje cię widzieć, przestaje cię czuć. Twoje jestem, twoje słucham, twoje zawsze stają się tłem, a nie lustrem, które odbija twoją wartość. Kiedy jesteś zawsze dostępna, nie jesteś już wyborem, jesteś oczywistością. A ego nie ceni oczywistości. Ceni wyzwania, ceni brak, ceni tajemnicę. Jung wierzył, że to, co znika, staje się symbolem, a symbol porusza nieświadomość. W twoim zniknięciu kryje się potęga. Nagle on przestaje kontrolować rytm, przestaje przewidywać twoje odpowiedzi, przestaje być pewien, że zawsze jesteś. I właśnie wtedy pojawia się niepokój. Cichy, ukryty, ale palący. Dlaczego milczy? Czy coś się stało? Czy jestem dla niej jeszcze ważny? Pytania, których nigdy wcześniej sobie nie zadawał, teraz budzą się z siłą lawiny. Twoja nieobecność nie jest brakiem miłości. Jest przerwaniem iluzji. Jest przywróceniem równowagi, w której ty również masz granice. W której nie jesteś już tylko odpowiedzią, ale tajemnicą, której nie da się zdobyć z marszu. I w tym zniknięciu zaczynasz znowu istnieć. Nie jako funkcja, ale jako kobieta, której obecność staje się darem, a nie obowiązkiem. Cisza nie zawsze oznacza brak słów. Czasami staje się lustrem, w którym odbijają się wszystkie niedopowiedziane emocje, błędy i zaniedbania. Gdy kobieta nagle milknie, nieświadomość mężczyzny, wcześniej uśpiona, zaczyna się budzić. Carl Jung pisał, że to, co wyparte, nie znika, wraca w sposób niekontrolowany. I właśnie tak działa twoja cisza. Przychodzi niespodziewanie. Nie ogłasza się dramatycznie, nie krzyczy. Ale w jego świecie robi hałas, którego nie potrafi uciszyć. Do tej pory przyzwyczajony był do twojej reakcji. Nawet jeśli się kłóciliście, nawet jeśli się oddalaliście, mógł liczyć na twój głos, na wiadomość, na sygnał. A teraz nic. Nie wie, czy to koniec, czy to kara, czy to zmiana, ale wie jedno. Coś się przesunęło. Nie potrafi zinterpretować ciszy, bo nie ma na nią wpływu. W psychologii cisza działa jak projekcyjna przestrzeń. Zaczyna wyświetlać mu jego własne lęki. Czy ją straciłem, czy ją zraniłem? Czy już ktoś inny zajął moje miejsce? A ponieważ nie otrzymuje odpowiedzi, zaczyna tworzyć narrację, której nie potrafi zatrzymać. I w tej narracji często ty stajesz się potężniejsza niż byłaś kiedykolwiek wcześniej, bo on nie może cię już kontrolować. Twoja cisza działa jak przerwanie schematu.
jak zakłócenie, którego jego ego nie rozumie, ale jego podświadomość czuje. Nieobecność przerywa rytuał przewidywalności. Zaczyna widzieć to, co ignorował. I choć jeszcze tego nie rozumie, zaczyna tęsknić, ale nie za tobą sprzed chwil, za tobą, która zniknęła, zanim on zdążył zareagować. W każdej relacji mężczyzna i kobieta nieustannie poruszają się w polu sił psychicznych, tych widocznych i tych ukrytych. Jung nazywał tę przestrzeń nieświadomością zbiorową, gdzie mieszkają archetypy, traumy i mechanizmy obronne. I to właśnie w tej przestrzeni zaczyna dziać się coś niezwykłego, gdy znikasz. Kiedy przestajesz być obecna, emocjonalnie, energetycznie, fizycznie, jego nieświadomość zaczyna reagować. To nie on decyduje. To jego głębsze warstwy psychiczne odczuwają stratę czegoś, co do tej pory było pewne. Twój głos, twoje słowa, twoja troska stanowiły fundament, na którym budował swoją wartość. I nagle ta struktura się kruszy. Jung pisał, że archetyp kobiety w męskiej psychice, anima, jest nie tylko obiektem pożądania, ale również lustrem dla jego emocjonalnej dojrzałości. Gdy znikasz, jego anima zostaje pozbawiona kotwicy i wtedy pojawia się chaos wewnętrzny. Nie umie tego nazwać. Może reagować gniewem, obwiniać cię, minimalizować twój wpływ. Ale to wszystko to mechanizmy obronne, bo głęboko w środku zaczyna odczuwać coś, co przez lata tłumił. Strach przed opuszczeniem, przed pustką, przed byciem bez kontroli. To właśnie w tej pustce pojawia się cień, część siebie, którą zawsze wypierał. W cieniu są jego lęki, jego chłopięce rany, jego potrzeba dominacji i jednocześnie pragnienie bycia potrzebnym. I choć twój fizyczny brak wydaje się prostym gestem, psychicznie to wyłom w jego konstrukcie ego. Nie rozumie, co się dzieje, ale czuje, że coś się kończy. A może coś się w nim dopiero zaczyna, bo to właśnie twój zniknięcie może stać się dla niego przebudzeniem, początkiem procesu, w którym po raz pierwszy zacznie naprawdę widzieć siebie. Nie ciebie, siebie. Gdy kobieta znika, a jej głos milknie, cisza staje się pytaniem bez końca. On, przyzwyczajony do twojej dostępności, próbuje znaleźć w tej ciszy odpowiedzi, ale nie znajduje nic, oprócz samego siebie. I to jest właśnie paradoks. Gdy przestajesz mówić, jego głos wewnętrzny zaczyna krzyczeć. Carl Jung nauczał, że to, co nie jest świadome, kieruje naszym życiem, a my nazywamy to przeznaczeniem. Twój zniknięcie zmusza go do konfrontacji z własnym przeznaczeniem emocjonalnym, z tym, co wypierał, ignorował lub udawał, że nie istnieje. Cisza, której mu dajesz, nie jest pustką, jest przestrzenią projekcji. On zaczyna wypełniać ją swoimi lękami, domysłami, potrzebami. Zaczyna analizować każde wasze ostatnie słowo. Odtwarza rozmowy, Interpretuje twoje spojrzenia, wiadomości, pauzy. I im dłużej trwa ta cisza, tym głębiej on wchodzi w labirynt własnych myśli. Nie dlatego, że chce cię zrozumieć, ale dlatego, że nie może znieść niepewności. Ego nienawidzi nieznanego, a twoja cisza to dla niego czarna dziura. To tutaj właśnie ujawnia się mechanizm obronny męskiego umysłu. Próbuje znaleźć cię w sobie, ale zamiast ciebie znajduje pustkę. I w tej pustce zaczyna się rodzić pytanie, którego nigdy wcześniej sobie nie zadał. Czy to ja ją straciłem? Czy ona po prostu wróciła do siebie? I choć nadal nie ma odpowiedzi, ten proces poszukiwania sam w sobie jest katalizatorem zmiany. Bo w końcu nie chodzi o to, co on znajdzie o tobie. Chodzi o to, co odkryje o sobie, przez to, że ty przestałaś mówić. To, co wcześniej wydawało się oczywiste, teraz staje się święte. A ty, kobieto, która przestałaś walczyć o uwagę, stałaś się pytaniem, którego nie potrafi uciszyć. Na początku wydaje się, że nic się nie zmieniło. On nie pisze, nie dzwoni, nie pyta. Zachowuje się tak, jakby twoje zniknięcie nie miało znaczenia, ale to tylko fasada ego, maska, za którą ukrywa się niepokój. Carl Jung tłumaczył, że to, co wypierane, nie znika, ale wraca z większą siłą. Twoja nieobecność jest jak kamień rzucony w taflę wody. Początkowo spokój, ale potem kręgi się rozszerzają. Cicho, niezauważalnie, aż w końcu docierają do niego. Z pozornej obojętności zaczyna się wewnętrzne napięcie. Niby wszystko jest w porządku, ale coś się nie zgadza. Coś mu przeszkadza. Myśli o tobie w momentach, gdy wcześniej nie poświęcał ci uwagi. I właśnie wtedy pojawia się efekt odbicia, emocjonalna reakcja nieproporcjonalna do wcześniejszego zaangażowania. Dlaczego? Bo twoje zniknięcie nie tylko zakłóciło jego rytm, odebrało mu kontrolę. Nagle on nie wie, gdzie jesteś, z kim jesteś, o czym myślisz. Nie ma wpływu, nie ma odpowiedzi. A to dla ego nieznośne. I tak z obojętności rodzi się ciekawość. Z ciekawości tęsknota, a z tęsknoty obsesja. Zaczyna zaglądać na twoje profile. Słucha piosenek, które przypominają cię. Analizuje wasze ostatnie rozmowy, jakby były szyfrem do rozwiązania zagadki. Ale to nie ty jesteś tą zagadką. To jego własne emocje, z którymi nie potrafi sobie poradzić. Twój brak sprawia, że staje się ofiarą mechanizmów, które kiedyś ignorował. I właśnie wtedy pojawia się myśl, której najbardziej się boi. Czy ona przestała mnie potrzebować? Bo w tej jednej chwili wszystko się odwraca. Już nie ty walczysz o uwagę. Teraz to on nie potrafi znieść ciszy. I choć nie przyzna się do tego, to już nie obojętność. To echo, które nie daje mu spokoju. W każdej relacji istnieje pewna dynamika energii. Ktoś daje więcej, ktoś czeka, ktoś szuka, a ktoś pozwala się znaleźć. Często nieświadomie kobieta przejmuje rolę tej, która walczy, tłumaczy, naprawia, przekonuje.
Ale kiedy milkniesz, rola się odwraca. Carl Jung pisał, że każda zmiana wewnętrzna pociąga za sobą zmianę zewnętrzną. Twój powrót do siebie, do własnych granic i milczenia przesuwa równowagę. Nagle nie jesteś już tą, która się stara. Jesteś tą, która przestała zabiegać. I on to czuje. Najpierw jako brak, potem jako niepokój, a w końcu jako potrzebę odzyskania tego, co stracił, nawet jeśli sam nie wie dlaczego. Zaczyna szukać. Może nie od razu fizycznie, ale emocjonalnie. Wspomina, węszy, bada teren, szuka drogi powrotnej. I tu pojawia się największy paradoks. Kiedy byłaś dostępna, nie potrafił cię docenić. Teraz, gdy zniknęłaś, nie potrafi przestać o tobie myśleć. To nie magia, to psychologia, a dokładniej mechanizm odwrócenia energii. Ty cofnęłaś swoją obecność, więc jego psychika, spragniona tej energii, zaczyna wysyłać sygnały, które wcześniej ignorował. Nie chodzi już tylko o ciebie. Chodzi o to, co twoja cisza w nim uruchomiła. Lęk przed utratą, brak dominacji, niepewność co do własnej wartości. On, który był tak pewny, teraz zaczyna wątpić. I z tej wątpliwości rodzi się działanie. Może subtelne, polubienie zdjęcia, przypadkowe napisanie przez pomyłkę, zainteresowanie twoimi znajomymi, a może bardziej otwarte, bezpośredni kontakt, pytania, a czasem spóźnione przeprosiny. Ale najważniejsze nie jest to, co on zrobi. Najważniejsze jest to, że nie jesteś już w pozycji czekania, bo kiedy ty zaczęłaś szukać siebie, on zaczął szukać ciebie. I tak wszystko się odwróciło. Cisza kobiety nie jest pusta. Ona mówi, choć nie słowami. Jej brak odpowiedzi, brak reakcji, brak obecności nie oznacza braku emocji. Wręcz przeciwnie. Cisza staje się najgłośniejszym krzykiem duszy, którego nie sposób zagłuszyć. Carl Jung wierzył, że prawdziwa transformacja nie dzieje się na powierzchni, lecz w warstwach nieświadomości. I właśnie tam trafia cisza. Omija ego, przebija się przez racjonalizację i trafia w sedno, w miejsce, gdzie słowa przestają mieć znaczenie, a zostaje tylko energia. Mężczyzna, który wcześniej był głuchy na twoje prośby, teraz nie może uciszyć wewnętrznego głosu. To nie jest już twój głos. To jego własny cień zaczyna do niego mówić. Dlaczego nic nie pisze? Czy to już koniec? Czy była ważna, a ja tego nie widziałem? Czy ją straciłem? Naprawdę? I chociaż nie słyszy od ciebie ani jednego słowa, twój brak staje się obecnością, której nie da się zignorować. Jung pisał o archetypie animy, kobiecego pierwiastka w psychice mężczyzny. Gdy anima milczy, mężczyzna zaczyna odczuwać pustkę, ale ta pustka nie jest karą, jest przestrzenią odbicia. Cisza staje się lustrem, a w tym lustrze on widzi nie tylko ciebie, widzi, kim się stał przy tobie. I czasem to odkrycie boli, bo w twojej ciszy Nie ma już miejsca na jego ego. Zostaje tylko on, nagi, w konfrontacji z własnymi brakami, bez twoich słów, które kiedyś ratowały go od tej prawdy. Twój brak mówienia nie jest słabością, jest manifestacją wewnętrznej siły. Jest dowodem, że nie musisz już walczyć, udowadniać, tłumaczyć, bo jeśli on ma coś usłyszeć, usłyszy to dopiero wtedy, gdy ty przestaniesz mówić. Paradoks męskiego pożądania polega na tym, że często nie pragnie tego, co dostępne, bliskie, gotowe do kochania. Pragnie tego, czego nie może kontrolować, tego, co wymyka się z rąk, co nie daje się przewidzieć, co nie odpowiada według jego reguł. Carl Jung pisał, że mężczyzna nieświadomie szuka w kobiecie kontaktu z własną duszą, z animą. Ale jeśli kobieta staje się zbyt dostępna, jego ego nie widzi w niej już lustra, lecz narzędzie. A narzędzi się nie kocha, używa się ich. Dopiero gdy kobieta przestaje być przewidywalna, zaczyna stawać się dla niego fascynująca. Przestaje być tą, która zawsze odpowie i staje się zagadką, którą próbuje rozwiązać, bez kodu dostępu. Twoje milczenie, dystans, twoje wycofanie nie są grą, o ile wypływają z autentyczności. Nie z manipulacji, lecz z granicy. Nie z chłodu, lecz z potrzeby godności. I to właśnie ta energia pociąga go jak magnes. Bo to, czego nie może kontrolować, budzi w nim namiętność, której nie znał przy tobie wcześniej. Nie dlatego, że wcześniej jej nie było, ale dlatego, że twoja dostępność tłumiła jego instynkt zdobywcy. Znikała zagadka, znikało napięcie, a z nimi fascynacja. Ale teraz, gdy ty wróciłaś do siebie, stajesz się kimś nowym, silniejszą, cichszą, mądrzejszą. I on, choć może tego nie mówić, czuje, że coś się zmieniło, że już nie może zadzwonić i naprawić, że już nie wystarczy obietnica bez pokrycia. I właśnie to rozdarcie między pożądaniem a brakiem kontroli zaczyna w nim działać jak obsesja. Bo nieświadomość mężczyzny nie tęskni za tym, co zna. Tęskni za tym, co utracił, zanim zdążył zrozumieć, jak bardzo było to cenne. Cisza wbrew pozorom nie jest brakiem komunikacji. Jest najdojrzalszą formą granicy, jaką kobieta może postawić. Kiedy przestajesz odpowiadać, nie robisz tego z obojętności. Robisz to, bo twoje wnętrze krzyczy: wystarczy. Carl Jung pisał, że zdrowa granica to wyraz integracji. Kiedy kobieta łączy swoje emocje, intuicję i świadomość, zaczyna widzieć, co ją rani, co ją drenuje, co ją rozprasza. I wtedy milknie, ale nie z zimna, z miłości do siebie. Cisza staje się wtedy murem ochronnym, nie przeciwko niemu, ale dla siebie. To przestrzeń, w której nie musisz już wyjaśniać, tłumaczyć, ratować, przekonywać. To moment, w którym przestajesz mówić, bo wiesz, że twoje słowa niczego już nie zmienią, jeśli on sam nie zdecyduje się zobaczyć. Mężczyzna może to odebrać jako karę. Może myśleć, że to gra, ale twoja cisza nie jest manipulacją. To świadome wycofanie energii, która była dawana bez wzajemności. I ten brak wymusza w nim refleksję. Cisza mówi, zobacz mnie albo stracisz. Cisza mówi, nie będę walczyć o uwagę, którą powinnam dostawać naturalnie. Cisza mówi, szanuję siebie na tyle, by odejść, zanim całkowicie zniknę. To granica, która nie wymaga podniesionego głosu. Nie potrzebuje dramatów. Nie krzyczy. Ale jest nieprzekraczalna, jeśli nie pojawi się prawda, dojrzałość i zmiana po drugiej stronie. I choć boli, ta cisza leczy. Odcina cię od emocjonalnej zależności. Buduje w tobie nowy fundament. Taki, na którym możesz stać mocno. Sama. A jeśli ktoś zechce wrócić, to nie po to, by cię ratować, ale by cię docenić. Bo cisza nie jest końcem. Jest początkiem nowej ciebie. Mężczyzna może przez lata budować wokół siebie mur z przekonań, zawsze wróci. Ona mnie potrzebuje. Mam nad nią przewagę. Ten mur nie jest zbudowany z siły, lecz z ego, kruchej konstrukcji, która łamie się wtedy, gdy kobieta przestaje go karmić swoją obecnością. Carl Jung wskazywał, że ego to jedynie czubek góry lodowej ludzkiej psychiki. To, co najgłębsze, lęki, zranienia, kompleksy, ukryte jest pod wodą, w cieniu. I właśnie tam sięgają skutki kobiecej ciszy. Kiedy znikasz, on nie traci tylko kontaktu z tobą. Traci lustro, w którym odbijał swoją wartość. Przestaje mieć punkt odniesienia. Nie wie, czy nadal jest pożądany, ważny, dominujący. I zaczyna doświadczać tego, co najbardziej wypierał, własnej zależności emocjonalnej. Zaczyna czuć pustkę, ale nie tę zwykłą, chwilową. To pustka egzystencjalna, która podważa sens jego dotychczasowych przekonań. Już nie może usprawiedliwiać się tym, że ona przesadza, że to kobiety są emocjonalne, bo teraz to on czuje więcej niż chce pokazać. Pojawia się gniew i za gniewem smutek i w tym smutku lęk przed stratą, przed samotnością, przed tym, że może naprawdę już nie wrócisz. I właśnie wtedy ego pęka. Nie w spektakularny sposób, ale w ciszy, w nocy, gdy zostaje sam ze swoimi myślami, gdy przestaje odgrywać rolę i zostaje tylko człowiekiem, bez maski, bez dumy, bez kontroli. To moment, w którym po raz pierwszy może zobaczyć cię naprawdę, Nie przez pryzmat tego, co dawałaś, ale przez to, co zabrałaś. Swoją obecność. I jeśli ma w sobie dojrzałość, to właśnie to pęknięcie stanie się dla niego przebudzeniem. Nie każde zniknięcie jest ucieczką. Czasem to akt wewnętrznej mądrości, decyzja, by wycofać się, zanim straci się siebie. Gdy kobieta przestaje być dostępna, nie tylko chroni swój świat wewnętrzny, tworzy przestrzeń, w której może się wydarzyć coś prawdziwego. Carl Jung wierzył, że transformacja nie może zajść tam, gdzie jest hałas, chaos i presja. Potrzebna jest cisza, separacja, przestrzeń. Gdy znikasz, przestajesz podtrzymywać iluzję, przestajesz zasłaniać jego luki swoim światłem. I dopiero wtedy pojawia się cień. To, co przez lata było zamiatane pod dywan, jego brak empatii, niedojrzałość emocjonalna, lęk przed bliskością, wszystko to zaczyna wypływać na powierzchnię. Nie ma cię, nie pytasz, nie wyciągasz ręki. I on po raz pierwszy musi spojrzeć w lustro bez filtra twojej miłości. To moment brutalny, ale też potencjalnie święty, bo tylko w pustce może pojawić się nowe. Tylko gdy ty przestajesz go ratować, on może nauczyć się ratować sam siebie. Twoje zniknięcie to nie koniec, to próba inicjacyjna. Jeśli on ją przejdzie, powróci już nie jako ten sam mężczyzna, ale jako ktoś, kto wie, że miłość nie jest czymś gwarantowanym, tylko czymś, co trzeba pielęgnować. Ale nawet jeśli nie wróci, ty wrócisz do siebie silniejsza, bo nie czekałaś, nie błagałaś. Dałaś sobie to, czego on nie umiał ci dać: szacunek, spokój i wolność. Znikając, przestajesz być tłem jego historii. Zaczynasz być główną bohaterką własnej. To pytanie zadaje sobie wiele kobiet. Dlaczego kiedy byłaś nie widział, nie słyszał, nie doceniał, a gdy zniknęłaś, nagle wraca, nagle czuje, nagle chce. Ale nie chodzi tu o nagły przypływ miłości. Chodzi o mechanizmy psychiczne, które Carl Jung opisał jako aktywację nieświadomych kompleksów. Twoje odejście nie tylko zostawiło pustkę, ono poruszyło w nim cień, czyli tę część, którą wypierał przez lata. Często to właśnie kobieta swoją energią trzyma mężczyznę w kontakcie z jego duszą. Ale kiedy jej zabraknie, mężczyzna musi stanąć twarzą w twarz ze sobą samym. I to spotkanie nie zawsze jest przyjemne. Pojawia się nostalgia, ale nie tylko za tobą, za tym, kim był przy tobie, za uczuciem bezpieczeństwa, które dawałaś, za byciem kochanym, bezwarunkowo akceptowanym. To, czego wcześniej nie zauważał, teraz staje się jego głodem. On wraca, bo przestaje być karmiony emocjonalnie i zaczyna szukać źródła tego połączenia, czyli ciebie. Ale nie zawsze z dojrzałością.
czasem z lęku, czasem z ego, czasem by odzyskać kontrolę, a nie serce. Dlatego kiedy wraca, pytanie nie brzmi, czy on mnie kocha, tylko dlaczego teraz, co w nim się obudziło. Jeśli wraca z ciszy, by naprawić, zrozumieć, przemienić, warto rozważyć rozmowę. Ale jeśli wraca tylko po to, by znowu dostać, bez dawania, twoja cisza powinna trwać, bo najważniejsze jest to, że już nie jesteś tą samą kobietą. On wraca do kogoś, kto się zmienił i musi zdecydować, czy potrafi spotkać się z tą nową tobą. Z kobietą, która nie prosi, nie błaga, nie czeka, tylko wybiera. Paradoks ciszy polega na tym, że obie strony ją odczuwają, ale każda na swój sposób. Kiedy kobieta milknie, to często jest wynikiem głębokiej wewnętrznej decyzji. Ale kiedy mężczyzna milknie, po twoim zniknięciu, jego milczenie zaczyna mówić o nim więcej, niż kiedykolwiek mówiły słowa. Carl Jung nauczał, że wszystko, co wypierane, prędzej czy później przemówi, nie ustami, ale gestem, brakiem, reakcją lub jej brakiem. I tak samo jest tutaj. Jego cisza nie jest neutralna. To odpowiedź, to komunikat. Ale pytanie brzmi o jaki? Jeśli zamilkł z lęku, będzie unikał konfrontacji. Jeśli zamilkł z dumy, jego ego właśnie próbuje zachować kontrolę. A jeśli zamilkł z bólu, być może w nim właśnie rozgrywa się wewnętrzna walka. I to jest kluczowe. Jego milczenie nie zawsze oznacza obojętność. Czasem to dowód, że nie wie, co powiedzieć. Czasem to cisza człowieka, który musi przetrawić prawdę, że coś naprawdę się skończyło, że już nie wrócisz, że twoje milczenie było nie chwilowym buntem, ale decyzją, za którą stoisz całym sercem. Nie interpretuj więc jego ciszy powierzchownie. Nie projektuj w nią swoich nadziei lub lęków. Zamiast tego słuchaj, co twoje ciało, twoja intuicja i twoja dusza mówią, kiedy on milczy. Bo prawdziwy dialog toczy się nie między dwojgiem ust, ale między dwiema energią. Jeśli jego cisza jest ciszą dorastania, rozpoznasz to. Jeśli jest ucieczką, też to poczujesz. W świecie jungowskim milczenie to nie brak odpowiedzi. To lustro, w którym przeglądasz się i widzisz nie tylko jego, ale też siebie. I może to właśnie w tej ciszy dojrzewa twoja odpowiedź. Nie dla niego, dla siebie. Milczenie kobiety nie jest pustką, to łono przemiany. Miejsce, w którym przestaje krzyczeć o miłość, przestaje walczyć o uwagę, przestaje gubić siebie w próbie bycia wystarczającą. I właśnie w tej ciszy coś się rodzi. Carl Jung pisał, że prawdziwa przemiana nie dzieje się w zewnętrznych wydarzeniach, ale w wewnętrznym świecie symboli i znaczeń. Kiedy kobieta milknie, nie tylko odcina się od hałasu zewnętrznego. Ona schodzi w głąb siebie, tam gdzie mieszka jej intuicja, jej dzikość, jej siła. To moment, w którym zamiast pytać, czy on mnie kocha, Zaczyna pytać, czy ja kocham siebie wystarczająco, by przestać siebie porzucać? Jej cisza nie jest bierna. Ona tworzy. Tworzy dystans, który nie oddala, ale oczyszcza. Tworzy przestrzeń, w której nie musi być miła, łatwa, cicha w znaczeniu uległości. Teraz jej cisza jest wyborem, aktem mocy. W tym milczeniu kobieta przestaje być żoną emocjonalną mężczyzny, tą, która nosi jego ciężary, tłumaczy jego uczucia, prowadzi go przez własne zranienia. Ona staje się własną przewodniczką. I to jest moment, który zmienia wszystko. Bo gdy mężczyzna wróci, jeśli wróci, spotka już inną kobietę. Taką, która nie milczy z bólu, ale z godności. Taką, która już nie szuka potwierdzenia w jego oczach, ale znajduje światło we własnym wnętrzu. Milczenie staje się zbroją, lustrem, bramą. I choć świat może tego nie rozumieć, kobieta, która nauczyła się milczeć dla siebie, a nie przeciwko komuś, właśnie zaczęła pisać najpotężniejszy rozdział swojego życia. Jest coś głęboko poruszającego w chwili, gdy on, po długim milczeniu, obojętności czy dystansie, wreszcie się odzywa. Pisze, dzwoni, tłumaczy się. Mówi, że zrozumiał, że nie może bez ciebie. I choć serce drży, a tęsknota szepcze, to ten moment. Musisz zapytać siebie, czy naprawdę się zmienił, czy po prostu boi się stracić kontrolę? Carl Jung nauczał, że słowa bez działania są tylko cieniem intencji, a cień, jeśli nie zostanie zintegrowany, zawsze wraca. Czasem w nowym opakowaniu, z nowymi obietnicami, ale z tym samym brakiem obecności. Nie wracaj tylko dlatego, że on wreszcie coś mówi. Wróć tylko wtedy, jeśli czujesz, że ty też tego pragniesz z miejsca swojej mocy, nie z potrzeby. Jeśli jego słowa są początkiem nowych czynów, nie tylko echem twojej ciszy, bo jeśli wrócisz z głodu, z lęku, z iluzji, znowu się zatracisz. Ale jeśli pozostaniesz tam, gdzie twoja dusza w końcu znalazła ciszę, zobaczysz, że nie każdy powrót jest powrotem do miłości. Czasem to powrót do lekcji, którą już odrobiłaś. On mówi, bo twoje milczenie go dotknęło. Ale prawdziwa zmiana to nie wyznania przez telefon. To obecność w codzienności. To gotowość, by słuchać, naprawdę, by brać odpowiedzialność, szczerze, by kochać, dojrzale. Więc zanim odpowiesz, zapytaj siebie nie, czy on się zmienił, ale czy ja chcę jeszcze raz do tego wejść z całym ryzykiem? Twoje milczenie było twoim światłem. Nie pozwól, by jego spóźnione słowa je przyćmiły. Jeśli masz wrócić, to tylko do miejsca, gdzie twoje serce nie musi już milczeć, by zostać zauważone.